Dobry wieczór, Ewa Tułacz, witam serdecznie w programie Zagadkowa Noc. No i oczywiście jak co dzień zapraszam do wspólnej zabawy. Widzimy się pierwszy raz w tym tygodniu, więc mam nadzieję, że jeszcze ktoś przed telewizorem mimo późnej pory jest, bo to początek tygodnia, więc wiem, że większość osób jednak śpi, czekając na kolejne obowiązki, które w ciągu tygodnia przyjdą. No dobrze, co my tutaj mamy? Mamy rebus. No i kto sobie z tym rebusem poradzi, wygra pierwsze 50 zł, przy czym wiemy, że rozwiązaniem tego rebusu ma być nazwa miasta. Mam nadzieję, że ktoś z Was szybko sobie poradzi. Ja przypomnę oczywiście zasady programu i mam nadzieję, że może w międzyczasie zdążę usłyszeć telefon. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz się zgłosić we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na 366 stronie Telegazety Telewizji Polsat. Jeżeli jest przed telewizorem już